Witam, witam, witam w kolejnym odcinku z otwierania skrzyneczki aż do rękawiczki. Mamy godzinę 11:12, czyli za 48 minut muszę wrzucić ten odcinek. No to co, otwieramy no. Dzisiaj nie o trzeciej w nocy, tylko z samego rana. No, z samego rana. Ale różowych. Ojeny. I mi oczywiście fiolet nareszcie! Nareszcie! Chyba 16 albo 18 dni niebieskie były jeszcze prosto z fabryki. Ale pewnie skinek jest tani, bo to skrzynia odrzutu, czyli jest tańsza. Tak będziemy mieć tylko 12,80. Jest tańsza, więc skiny są mniej tańsze. Ale za to fajny skinek, podoba mi się. Mam nowego skina do SG i to mi się podoba. Przynajmniej heavy metal. Hehe. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że od dzisiaj będzie troszeczkę lepiej, a nie same niebieskie. Pa, pa!